A w mordę dostał!
Tu jest. Ja wychylę zaraz od dołu. No on mnie trafił na flash, nie?
Co za gówno, ma dwadzieścia. dwadzieścia H P ma jeden.
Gdzie idzie?
Nie wiem, mid był. One is twenty H P.
Jestem w kosy wsadzę. Nic. Idą.
Zeskok. One uh, jumped on get right.
Nice.
A side.
Seki, idź na A.
Nie, tu, tu będzie.
Two A.
Byłeś
Jeden jest od mida.
One side.
No i B S wtedy.
B S i od mida jest.
dwadzieścia jeden ma.
Ja pierdolę.
Sek.
Ej, ja, ale przecież w głowę mu strzelałem.
Nie.
dwadzieścia ostatni, ostatni dwadzieścia.
Defuj GeForce, masz defa. Sek! Defuj, defuj, nie. Ja pier...
No.
Ej, przecież, widzieliście, przecież mu w głowę strzelałem.
Nie, obok
On się
Tak.
zajebałeś.
ruszył akurat.
On się ruszył.
LOL.